Przestań kopać w ogródku babci, powiedziałsąsiad. Ale było już za późno. Te słowa nie były zwykłym ostrzeżeniem. Były próbą zatrzymania czegoś, co nigdy nie miało zostać odkryte. Coś, co zakopano nie po to, by zapomnieć, ale by nikt nigdy nie dotarł do prawdy. Czasem jedno kopnięcie łopaty wystarczy, by poruszyć nie tylko ziemię, ale też historię, która w niej drzemie. I kiedy już ją obudzisz, nie da się jej z powrotem uśpić. Ta opowieść nie jest o duchach. Ani o przekleństwach. To historia o pamięci, która nie zapomina. O miejscu, gdzie przeszłość czeka cierpliwie, aż ktoś wróci, by zadać niewłaściwe pytanie i usłyszeć odpowiedź, która zmienia wszystko. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że coś cię woła, że w twojej rodzinie są sekrety, o których nikt nie mówi, zostań ze mną do końca. Bo to, co wydarzyło się w ogrodzie babci, może przypominać więcej, niż ci się wydaje. Jeśli poczujesz dreszcz, to dobrze. To znaczy, że słuchasz uważnie. Kliknij lubię to, jeśli czujesz, że ta historia ma w sobie coś więcej niż tylko fikcję. I zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej opowieści, które nie pozwalają zasnąć spokojnie. A teraz usiądź wygodnie. Bo właśnie zaczynamy. Przestań kopać w ogródku babci, powiedziałsąsiad, zerkając zza płotu z mieszaniną niepokoju i gniewu. Jego głos był drżący, ale stanowczy, jakby próbował zdusić coś, co chciało się wydostać na powierzchnię, może strach, a może wspomnienia, które lepiej byłoby zostawić w spokoju. Ale moje ręce były już brudne od ziemi, paznokcie pocięte przez korzenie, które nie chciały puścić. Coś mnie tam ciągnęło, coś, czego nie potrafiłem wyjaśnić. Nie chodziło tylko o ciekawość. Chodziło o instynkt. Ogródek babci zawsze wydawał się nie na miejscu, zbyt symetryczny, zbyt uporządkowany. Jakby ktoś próbował zamaskować chaos pod cienką warstwą harmonii. A jednak od dziecka czułem, że ta ziemia coś skrywa. Babcia nigdy nie pozwalała nikomu tam wchodzić. To moja przestrzeń, mawiała, z tym zimnym błyskiem wokół, który przeczył jej ciepłemu uśmiechowi. Po jej śmierci nikt nie miał odwagi ruszyć ogrodu. Aż do teraz. A ja nie mogłem już dłużej ignorować tego głosu w głowie, tego szeptu, który wracał każdej nocy. Sprawdź pod jabłonią.
Ziemia była twarda, jakby broniła dostępu. Ale wtedy, kiedy łopata uderzyła w coś metalicznego. Coś, co nie powinno tam być, usłyszałem trzask, a potem ciszę. Nawet ptaki przestały śpiewać. Wtedy właśnie sąsiad pojawił się przy ogrodzeniu. Jego oczy były szeroko otwarte, twarz blada. Nie, nie powinieneś, wyszeptał, ale było już za późno. To, co odkryłem, nie miało prawa istnieć. A jednak istniało. I zaczynało oddychać. To, co wystawało spod ziemi, miało kształt skrzyni, starej, zardzewiałej, z wyrytymi symbolami, które wyglądały bardziej jak rany niż ozdoby. Kiedy przesunąłem dłonią po pokrywie, poczułem pulsowanie, jakby drewno oddychało, jakby coś wewnątrz czekało. Mimo że słońce wciąż było na niebie, powietrze wokół zrobiło się ciężkie i lepkie, jak tuż przed burzą. Sąsiad cofnął się o krok, a jego głos, kiedy znów się odezwał, był ledwie słyszalnym szeptem. Twoja babcia ostrzegała mnie, żeby nigdy, nigdy nie pozwolić nikomu tam grzebać. Serce waliło mi w piersi. Przez głowę przelatywały obrazy, babcia, zamykająca furtkę ogrodu na kłódkę, babcia, paląca coś nocą przy jabłoni, babcia, mówiąca, że są rzeczy, które lepiej zostawić w ciemności. Ale ja nie potrafiłem się już zatrzymać. Palce same przesuwały się do zardzewiałego zamka, który niespodziewanie puścił z głuchym kliknięciem, jakby sam chciał być otwarty. Wewnątrz panowała czerń tak gęsta, że zdawała się pochłaniać światło. Nie było żadnych kosztowności. Tylko jedna rzecz, zdjęcie. Pożółkłe, z podartymi brzegami. A na nim ja, trzymający łopatę. W tym samym miejscu. W tym samym ogrodzie. Ale zdjęcie było stare. Zbyt stare. Z tyłu zdjęcia znajdował się napis, którego pismo rozpoznałem od razu, to był charakter pisma babci. Nie popełnij tego samego błędu, co oni. Kropka. Słowa te wbijały się w mój umysł jak zimne igły. Chciałem odrzucić fotografię, zakopać wszystko z powrotem, udawać, że nic nie znalazłem. Ale wtedy ziemia pod moimi stopami zadrżała. Jakby coś głęboko pod nią się poruszyło. Coś, co czekało. Coś, co obudziłem. I w tej chwili wiedziałem jedno, nie byłem już sam. Zrobiło się chłodniej, jakby ogród nagle oddzielił się od reszty świata. Sąsiad zamilkł, ale nie odszedł.
Stał bez ruchu, jakby coś trzymało go w miejscu. Nie patrzyłem już na niego. Cała moja uwaga była skupiona na zdjęciu i na tym, co zaczęło się dziać z ziemią wokół skrzyni. Delikatne drżenie przeszło przez moje stopy, ledwie wyczuwalne, ale nie do zignorowania. Nagle wszystko nabrało innego wymiaru. Zapach powietrza, szelest liści, nawet dźwięk mojego oddechu zdawał się sztucznie przyspieszony, jakby czas się załamał i próbował cofnąć. Spojrzałem na drzewa. Ich korony poruszały się w rytmie, który nie pasował do wiatru, jakby reagowały na coś pod ziemią, a nie na to, co działo się nad nią. Poczułem, że muszę cofnąć się. Kilka kroków, ale moje ciało odmówiło posłuszeństwa. Zdjęcie w mojej dłoni zaczęło się lekko zwijać, jakby jakaś niewidzialna siła próbowała je odebrać. Serce waliło mi jak młot, a wspomnienia, te, których nigdy nie powinienem mieć, zaczęły powracać. Twarze, których nie znałem, ale które mnie znały. Miejsca, w których nigdy nie byłem, a które śniły mi się od lat. Nagle poczułem zapach, ostry, metaliczny, znajomy. Krew. Ziemia w miejscu, gdzie stałem. Pękła jakby wzdłuż ukrytej blizny i coś zaczęło się wydostawać. Nie widziałem tego jeszcze, ale czułem to pod skórą, w czaszce, w zębach, jak prąd. To nie było stworzenie. To było wspomnienie zbyt stare, by należeć do jednego człowieka. Cień, który pamiętał za mnie. To nie twoje, usłyszałem głos, ale nie był to sąsiad. To był głos mojej babci, szepczący z głębi ziemi. I wtedy zrozumiałem, że to, co obudziłem, znało moje imię, zanim ja sam je wypowiedziałem po raz pierwszy. Słowa babci, choć wypowiedziane jak echo sprzed lat, miały ciężar ołowiu. Poczułem, jak zapadają się we mnie, osiadają głęboko w żołądku, pozostawiając po sobie pustkę i lęk. Ziemia pod moimi nogami już nie tylko drżała, pulsowała, jakby żyła własnym rytmem. Wszystko, co znałem do tej pory, zaczęło się rozmywać, jak sen, z którego nie da się obudzić. Ogród, dom, sąsiad, wszystko traciło ostrość. Została tylko ta skrzynia. I to, co z niej wypływało. Nie fizycznie, nie jeszcze, ale w powietrzu dało się wyczuć zmianę. Ciśnienie. Cień bez źródła. Sąsiad w końcu zrobił krok naprzód. Jego twarz była przerażona, ale w oczach nie było już strachu, była rezygnacja. Twoja babcia nie była tym, za kogo ją uważałeś, powiedział. Ledwo słyszalnie.
Chroniła cię, ale nie przed światem. Przed tobą samym. Kropka. Nie rozumiałem, a może nie chciałem rozumieć. Chciałem zapytać, co miał na myśli, ale słowa ugrzęzły mi w gardle, jakby coś we mnie próbowało mnie powstrzymać. Jakby jakaś część mnie, starsza, ciemniejsza, wiedziała, że prawda jest ostatnią rzeczą, którą powinienem poznać. Wtedy poczułem, że coś mnie obserwuje. Nie z zewnątrz, lecz od wewnątrz, z głębi mojego ciała, jak lustro odwrócone do środka. Zrobiło mi się zimno. Nie fizycznie, ale na poziomie, którego nie da się opisać. Spojrzałem ponownie na zdjęcie, już nie było pożółkłe. Było świeże, pachniało atramentem. A moja twarz uśmiechała się. Uśmiech, którego nigdy nie miałem. Uśmiech, który nie należał do mnie. Coś lub ktoś patrzył przez moje oczy. I wiedziałem już, że przestałem kopać nie dlatego, że chciałem, ale dlatego, że to coś znalazło. Czego szukało. Coś zaczęło sączyć się ze skrzyni, nie ciecz, nie dym, ale coś, co czułem skórą, a nie oczami. To było wspomnienie, które nie należało do mnie, a jednak znało każdy zakamarek mojego umysłu. Klęknąłem mimowolnie, jakbym oddawał cześć czemuś starszemu niż sam język, którym próbowałem nazwać ten lęk. Sąsiad był blady jak kreda. Nie wolno ci było dotykać przeszłości, powiedział drżącym głosem, bo nie jesteś pierwszy, który próbował. Ale możesz być ostatni. Powietrze wokół mnie zgęstniało. Jabłoń za plecami zadrżała gwałtownie, a z jej gałęzi opadło kilkanaście nadgniłych owoców, jakby natura sama nie mogła znieść tej obecności. Miałem wrażenie, że ogród oddycha. Że każde źdźbło trawy, każda kropla rosy wie, co się wydarzyło i czeka na dokończenie rytuału, o którym nikt już nie pamięta, oprócz ziemi. Palce zaczęły mi drżeć, a fotografia, której kurczowo się trzymałem, nagle zaczęła się rozmazywać. Twarz na niej przekształciła się w inną. W twarz mojej matki. Tę samą, której nigdy nie znałem. I w jej oczach ten sam uśmiech, co chwilę wcześniej był mój. To nie ty masz pytania, powiedział głos, kobiecy, aksamitny, ale lodowaty. Nie dochodził z żadnego kierunku, tylko zewsząd naraz.
To my czekaliśmy, aż wreszcie przyjdziesz. W tej chwili zrozumiałem, że to, co nazywałem wspomnieniem, było zaledwie cieniem, odbiciem czegoś większego, starszego, co ukrywało się w ogrodzie przez pokolenia. I teraz, gdy skrzynia została otwarta, nie było już odwrotu. Bo to nie ja obudziłem coś. To ono czekało, aż sam się obudzę. Chciałem uciec, naprawdę, nogi miałem gotowe do biegu, serce krzyczało, żeby zostawić wszystko i wrócić do świata, który jeszcze kilka godzin temu wydawał się bezpieczny. Ale nie mogłem. Coś trzymało mnie w miejscu, nie fizycznie, lecz wewnętrznie, jakby moje własne korzenie wyrosły w tej ziemi, oplatając mi wnętrzności, serce, pamięć. Sąsiad już się nie odzywał. Stał jak posąg, spojrzenie utkwione gdzieś daleko poza mną, jakby to, co się działo, nie było dla jego oczu. Może już widział to kiedyś. Może przeżywał to w kółko. Może każdy z nas miał swój moment pod jabłonią. Skrzynia zniknęła. Nie w sensie dosłownym, raczej wślizgnęła się z powrotem pod powierzchnię, jakby nigdy jej tam nie było. Ale ślad po niej pozostał, dosłownie i w przenośni. Na miejscu, gdzie leżała, ziemia przybrała ciemniejszy kolor, prawie czarny, i paczniała jak popół po spalonym papierze. A ja miałem wrażenie, że coś we mnie zaczęło się zmieniać. Myśli, które nie należały do mnie, pojawiały się jak obce szepty. Uczucia, których nie znałem, gnieździły się w klatce piersiowej. Nie wiedziałem już, co jest moje, a co było zaszczepione przez ogród. Czy to ja wciąż tu stoję? Czy tylko powłoka, przez którą mówi coś innego? Wtedy niebo pociemniało, mimo że słońce jeszcze nie zaszło. Światło miało teraz inny odcień. Jakby świat był filtrowany przez wspomnienie snu. A potem usłyszałem ostatni raz głos babci. Wyraźnie jak nigdy wcześniej, tuż przy uchu, cichy, lecz bezwzględny. W końcu wróciłeś. I teraz wszystko się zacznie. Nie wiedziałem, co dokładnie się zacznie, ale czułem, że wszystko, co znałem, właśnie się skończyło. I że kolejne kroki nie będą już moje, lecz prowadzone przez coś, co mieszkało w ogrodzie długo przed tym, zanim się urodziłem. Zrobiło się cicho. Nie była to zwykła cisza, raczej rodzaj bezdźwięcznego nacisku, jakby powietrze wokół mnie czekało na decyzję, której jeszcze nie podjąłem. Ogród, choć nadal ten sam, wydawał się nagle obcy, jakby przestawił się o kilka centymetrów względem rzeczywistości, do której byłem przyzwyczajony. Jabłoń, cień sąsiada, zapach wilgotnej ziemi. Wszystko miało teraz inny ciężar. Widziałem kontury czegoś więcej, jakby przeszłość i teraźniejszość na chwilę się nałożyły. A w samym środku tego wszystkiego byłem ja. Taki sam, a jednak inny. Jakby coś we mnie się obudziło, coś, co czekało na ten moment od pokoleń. W dłoni wciąż ściskałem fotografię, ale teraz nie była już papierem. Była kluczem. Nie symbolicznym, nie metaforycznym, prawdziwym kluczem, który pulsował ciepłem, jak serce. A potem, jakby prowadzony przez instynkt, odwróciłem się i spojrzałem na dom babci. Stary, drewniany, milczący przez całe życie, teraz wydawał się wołać. W drzwiach pojawił się cień. Kobieca sylwetka, znajoma w sposób, który rozrywał duszę, jak wspomnienie kołysanki, której nigdy mi nie zaśpiewano, a którą znałem na pamięć. Jej twarz była zamarzana, ale czułem jej spojrzenie. Czekała nie na mnie. Na klucz. Na decyzję, której nikt nie mógł już cofnąć. Sąsiad zrobił krok w tył. Nie mówił już nic, wiedział, że to, co miało się wydarzyć, nie dotyczyło jego. To było moje dziedzictwo. Mój krąg, który musiał się domknąć. Każdy oddech zdawał się wyrywać z płuc z trudem, jakby powietrze stało się gęstsze, pełne niewypowiedzianych słów i sekretów, które ogród chłonął przez lata. Nagle zrozumiałem, że nie chodziło o to, by coś odkopać, ale by coś przywrócić. Coś, co zostało kiedyś ukryte, nie po to, by zapomnieć, ale by przetrwać. I teraz to coś chciało wrócić. Przez mnie. Wszedłem do domu babci powoli, jak ktoś, kto nie wraca do miejsca, lecz do prawdy. Klucz w mojej dłoni przestał pulsować w momencie, gdy przekroczyłem próg. Wszystko było na swoim miejscu, stary zegar, zapach lawendy, cichy trzask drewnianej podłogi pod stopami. Ale teraz widziałem więcej. Każdy mebel, każdy kąt skrywał warstwę historii, którą dotąd ignorowałem. Na stole leżała księga, oprawiona w skórę, ze złotym symbolem drzewa, tym samym, które rósł w ogrodzie. Otworzyłem ją, a słowa zaczęły układać się same, jakby ktoś mówił mi do ucha. To nie była opowieść o śmierci. To była opowieść o pamięci. I o tym, że niektóre rzeczy muszą zostać zapomniane, by mogły na nowo zostać odnalezione. Zrozumiałem, że ogród nie był przeklęty. Był więzieniem dla tego, czego bali się ci, którzy Przyszli przed nami. Dla bólu, win, tajemnic i miłości tak głębokiej, że potrafiła przetrwać śmierć. I to wszystko czekało, nie po to, by mnie zniszczyć, ale bym je poniósł dalej. Odpowiedzialność, której nie szukałem, ale którą przyjąłem. Gdy zamknąłem księgę, cień babci zniknął. Pozostał tylko spokój. Niepełna ulga, ale początek czegoś nowego. Przestałem się bać. Bo teraz wiedziałem, kim jestem. I po co tu wróciłem. Dziękuję, że byliście ze mną do końca tej historii. Jeśli poruszyła was w jakikolwiek sposób, jeśli sprawiła, że poczuliście coś głęboko w sobie, udostępnijcie ten film komuś, kto potrzebuje przypomnienia, że każde milczenie coś ukrywa, a każdy ogród ma swoje korzenie. Napiszcie w komentarzu, co najbardziej was poruszyło, albo czy mieliście kiedyś uczucie, że coś was woła z przeszłości. I koniecznie obejrzyjcie następny film, który właśnie pojawi się na ekranie. To kolejna opowieść, w której granica między tym, co znane, a tym, co ukryte, znowu się zaciera.